Z nami Jerzy Musiał, prezes Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Poznaniu. Panie prezesie, uczestniczy pan dzisiaj w akcji dotyczącej zarybienia rzeki Warty. Proszę nam powiedzieć, jak PZW poznańskie przyłożyło się do tej akcji, bo wiem, że dosyć mocny udział brało.
Jak pamiętamy, w ubiegłym roku nastąpiło zatrucie poważne rzeki Warty. Nawet niektórzy nazwali ją klęską ekologiczną. Do tej pory nie został ustalony sprawca tego zatrucia. My staraliśmy się tutaj wspólnie z Fundacją Ratuj Ryby, która jako jedyna pomagała nam przy zbieraniu martwych ryb i utylizacji, i rozpoczęliśmy akcję zbierania, szukania darczyńców na rzecz zarybienia, czyli uzupełnienia tych strat, jakie powstały w środowisku naturalnym. Fundacja Ratuj Ryby od samego początku medialnie wspierała Polski Związek Wędkarski przy akcji zbierania funduszy i dzisiejszym zarybieniu. Jak wiadomo, wyprodukowanie ryby to nie jest tak jak w piekarni upiec i skonsumować. Na to było potrzeba czasu. Minął rok, ryby zostały przygotowane, podchowane i w tej chwili wpuszczamy cały wachlarz gatunków, które występują w rzece Warcie. Są to ryby drapieżne, takie jak sandacz, szczupak, miętus, sum i pozostałe gatunki, certa, ryba dwuśrodowiskowa, świnka, brzana. Te ryby dzisiaj zostaną wpuszczone w dokładnej ilości, nie potrafię w tej chwili powiedzieć. Jest to jednak zarybienie potężne, które mamy nadzieję na początek uzupełni to, co zostało wytrute w rzece. Na koniec chciałbym powiedzieć, że wszyscy mówili, że straciło PZW. Strata to nie była strata Polskiego Związku Wędkarskiego, tylko strata środowiska, strata dla społeczeństwa, ponieważ ryby, które są w rzece, są własnością społeczną, że jest to własność państwa, a stają się dopiero własnością wędkarza, który rybę złowił. A wędkują nie tylko członkowie PZW, których zrzeszamy 600 tysięcy, a wędkujących jest ponad 2 miliony, czyli jest to strata, którą poniosło całe społeczeństwo, szczególnie tutaj lokalne, ale nie tylko.